No i co wy tak latacie? Co wy tak latacie? Przecież ja wam dałam żyć przed chwilą. No, co nie wiem, o co chodzi. No chodźcie, chodźcie. Czy dostałyście żyć? Macie w miseczce. Czy co, to jest akcja? Akcja pod tytułem Wypuścić Barabasza! Nie mogę was wypuścić. Nie mogę was wypuścić, bo jest niebezpiecznie. Niestety jest niebezpiecznie, bo moja najukochańsza kaczka poległa. Patrzcie, że nie ma idiotki. No szkoda, naprawdę szkoda. Nie mogłam się pozbierać przez 2 dni. No ale teraz to będę psa sobie organizować, bo to nie ma tak, że nic nie działa. No, a tymczasem sobie popatrzcie, jakie moje statko się ślicznie prezentuje. Sobie tu buszują w kwiatkach. No, początkowo to jak są małe, to niszczyły te wypustki, czy jak to tam liście pierwsze. A teraz już nie. Teraz to już mogą sobie buszować. Bardzo wsparta mentalnie.
Dlatego im się bardzo podoba to, że tu siedzę.
Co? Się wyciszyły gdzieś? Możesz na kogoś wyciszająco <laughs> działać.
Niemożliwe.
Patrz, porobiło. Ale ja chciałam kupić 20 różnych, to się nie zmieści w tym kontenerze. Mowy nie ma. Znaczy zmieścić się
Będzie jak w fabryce.
może na chwilę, ale to one mają być chyba ze 2 tygodnie w domu, jak nie dłużej. No, już się wzięły i zdenerwowały. No dobra, idź po tą żarówkę. W tym domu to już wszystko musi mieć znacznik ADHD. Naprawdę. Nie możesz sobie się po prostu najeść i spać, jak każde niemowlę. Tylko musisz sobie skakać jak ten głupek. No.
No i co? Takie to jest twoje i pomysły. Ja nie wiem, gdzie jest wasza mamusia. Jakbym wiedziała, to bym was oddała, ale pewnie zginęła śmiercią tragiczną. Iście sobie same potem zlazły do sklepu. Tup, tup, tup. No i teraz mam taki prezent od losu. Nie wiem, czy wam tutaj jeszcze nie dać pod dodatkowej barierki. Zaraz się gdzieś zawiesicie na tej siatce. Jejku, jejku. Jejku, jejku. Spać. Spać i już. Nie wściekać się, nie wyskakiwać, tylko spać. I jeść. O, widzicie? I pić. No, może wam ten termoforek jeszcze wezmę z ciepłą wodą. Może was to nieco uspokoi, bo nie wiem już. Może to tak działa jak na małe małpki. Był taki straszny eksperyment, że nie dali małpce. Takie, że metalowe kazali się przytulać. O Boże święty. Można zobaczyć na internetach. Po prostu małpka była w strasznym stanie. No to im dałam futer i zobaczymy. Ty, izolancie, zobacz, jak twoje siostrzyczki i braciszki chyba ześpią. A ty co? Idź na futerko. Proszę bardzo, na futerko z tej wody wyłaź się tam, nie grachlaj. Już. Proszę bardzo. Tup, tup, tup. O, bardzo, o, ślicznie skoczyłeś. Jak taka mała dzika gąska. No. Skoczne to wy jesteście. I tu proszę na futerku się grzać. I jeść. I spać. I koniec działalności. Może wam jaką kąpiel urządzę kiedyś. Zobaczymy. No, na razie futerko i termofor. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Oprócz tego jednego, co tęskni najbardziej chyba. No. Już, kaczaku, już. Proszę bardzo. Tu, o, pierwsza gwiazda. Nie świruj tylko, na futerko ładnie. Na futerku cieplutko.
Co? To jeszcze coś trzeba by wymyślić, bo jak wskoczy i wpadnie w środek, to utknie łajza. Także chyba jeszcze dodatkowy jakiś trzeba będzie zrobić ten sufit. Chociażbym nie chciała. No. Po głowie, tak. Łaź po głowie swoim siostrom i braciszkom. Łaź, łaź.
No i co? Ja nie wiem. W takich różnych filmach to kaczuszki się cieszą, czy gęsi, jak się je do wanny włoży, a wy co? Jakieś takie... Ja nie wiem, to nie co? Za dużo wody, za mało wody? Tak się dziwnie zachowujecie. Jakoś. No chciałam wam sprawić przyjemność, to co? Może wam więcej tej wody dam. To takiej może nie za gorącej i nie za zimnej. Żeby można było popływać, a nie połazić. Halo? Wy się cieszycie, czy wręcz przeciwnie? Czy was uszczęśliwiam na siłę? No? Jaka jest sytuacja? Wodna, wodno-kanalizacyjna. Narąbane zresztą, ale to tam straty są wpisane. Ale jakoś się nie ruszacie pomimo ilości wody. To co to będzie tutaj pluskanie i pływanie, czy nie? Czy wracacie do klatki? Co? Halo? Taś, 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 no. No podpłyń tu troszkę, podpłyń. Podpłyń tu. Umiesz ty pływać? Stoisz w tej wodzie tak. Wyjmę was, bo jeszcze się poprzeziębiacie.
No. Na razie jakaś cisza zapanowała. Co one tam robią? Się tłoczą.
Aha. No, nie ma ich co tutaj tak niepokoić, bo zaraz będzie znowu wrzask. Ciepło wam? Mam nadzieję. Takie jesteście stłoczone, ale mam nadzieję, że wam ciepło. O, już skoczek. Co skoczek? Chcesz się tutaj ten zbliżenie z... Oho, no. Już, dobra. Idę sobie, bo znowu będą skoki zamiast spania.